Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Skie, a dzisiaj zagramy sobie w Turmoil. Po raz ponowny e, będziemy na- zarządzać naszą fabryką, że tak powiem, wydobyciem ropy. Tylko tym razem e, zmierzamy na pustynię. Na pustyni możemy tak. Nasze zapotrzebowanie na, na ropę zaprowadziło nas na pustynię. Można tutaj natknąć się na skały i diamenty w ziemi. Rozpocznijmy aukcję. Więc zaczynamy. Teraz będziemy operować na lewym, lewym brzegu. I gdzie my byśmy zaczęli? Pewnie od góry, znając życie, ale może weźmy sobie jakiś taki... Yy, to miejsce może? To byśmy sobie wzięli. Tutaj chcę. Halo, no. <coughs> Okej, każdy ma swoją miejscówkę. Zaraz zobaczymy. Eee... Jeśli zobaczysz diamenty, potrzebujesz kreta, aby go wydobyć. Mogę ich nauczyć, yy, mogę ich nauczyć tej cennej umiejętności. Na pewno byśmy chcieli. Nie masz ochoty wiercić w skałach, więc wierć prosto przez nią za pomocą specjalnego wiertła, które oferuje moja fabryka. Na pewno wiertło przez, przez skałę by się przydało, ale ono kosztuje trzydzieści tysięcy. To jest słabo, powiem wam szczerze. Za dwadzieścia mogę mieć to, ale to też jest słabo, <laughs> naprawdę. Ojejku. Ojejku. Nie mamy hajsu za bardzo, powiem wam szczerze. I tak jesteśmy na pierwszym miejscu w hajsie, ale dalej to jest słabo. Dalej nie mamy tyle, ile by mieć powinniśmy. Ym... Więc tak, no stąd nic nie chcemy za bardzo, bo nie potrzebujemy. Yy, tutaj mamy co? Chciałbyś porozmawiać z Kylem. Yy, aha, jak, jak dam mu kasy, to cena nie spadnie poniżej dolara. Jest to spoko atrakcyjna, atrakcyjna cena, myślę. Ale myślę, że na początku porady burmistrza nie, bo on same głupoty gada. Pożyczka, diamenty. Nie, pożyczać nie będziemy, więc myślę, że idziemy yy, próbować własnych sił, zobaczymy, co wyjdzie. Myślę, że myślę, że yy, źle nie będzie. Daj mi tu jeszcze jednego kreta, rzucimy sobie w to miejsce na przykład. I zobaczymy, czy nam się uda coś ogarnąć. Wstrzymaj grę. Yy, jakoś tu się dało przyspieszać delikatnie. O, tutaj jest, dobra. Mamy pierwsze miejsce. Dawaj, wiercimy to. O, mamy złoże ropy. Kurde. Dobra, postawimy sobie dwa konie. Kolejny szyb stawiamy. I pod, podpięliśmy się, dobra. Jaka cena jest marna. Nie, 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 na razie zbiornik i do zbiornika. Nie będziemy się, że tak powiem, w tej cenie tutaj, kurde, obracać. Bo to bez sensu. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, no to tu możemy posprzedawać już coś. Wydaje mi się, że tu możemy posprzedawać już coś. Weźmy sobie dodatkowe konie. Yy, na pewno bierzmy sobie kolejnego <coughs> Radies C T. Tu jest dodatkowe jeszcze miejsce jakieś, zobaczcie. No to jedziemy po to od razu.
Oho, mamy kolejne miejsce. Bardzo fajnie. Dolar dwadzieścia, niech sprzedają wszystko, dobra, spoko. Jedziemy w dół. Tutaj coś jest na pewno, tylko musimy to znaleźć jeszcze. dziewięćdziesiąt osiem dolar po lewej stronie, dobra, mamy to. Dawaj mi koni więcej. Dobra, i dawaj krety. Krety niech sobie kopią tutaj jeszcze, bo one czasami mogą fajne rzeczy znaleźć, naprawdę. Tu jest bardzo duże złoże, ja bym tam się musiał jakoś dostać tym jeszcze, bo to jest wyczerpane, dobra. To my się podepniemy w ten sposób, bo tam jest bardzo duże zło- złoże, które chciałbym właśnie opróżnić bardzo mocno. Dostawmy jeszcze więcej koni. No i na razie tu musimy po lewej sprzedawać póki co. Na razie póki co po lewej, bo... O, lewa rośnie. Bardzo ładnie. Jak lewa rośnie, to bardzo mnie to cieszy. Weźmy sobie jeszcze jednego radiescetę, może coś znajdzie tutaj. <coughs> Zobaczymy. I kolejnego kreta tu postawimy jeszcze. Już masz coś. Cudownie. Dawaj, kopiemy w dół. Dolar, dolar, dolar. Po prawej, po prawej, teraz po prawej idziemy. Jeszcze głębiej? Coś tu jest. Ewidentnie coś tu jest. Dolar trzydzieści, mamy czerwiec. Dolar dwadzieścia. Lewa spada, prawa spada. Niedobrze, powiem wam szczerze. Bardzo niedobrze. siedemdziesiąt. Dobra, nie tylko jeden sprzedaje, a reszta niech, niech magazynuje. Damy drugi zbiornik jeszcze w razie W. Bo cena jest straszna. Dolar po lewej stronie, to możemy na lewo sprzedawać. Ciekawe, czy my w ogóle wszystko wy-, wynajdziemy tutaj już. Czy wszystko, czy każde złoże odnajdziemy, że tak powiem. Może być ciężko. E, dolar czterdzieści. Bardzo ładnie. Sprzedawajcie wszystko tam. Trochę hajsu zarobimy, ale myślę, że nie wydobędziemy całości. Prawa rośnie. Teraz na prawo wszystko. Dawaj mi dodatkowego woza jeszcze. Tu jest jeszcze jedno miejsce, zobaczcie. Jedziemy tam od razu. Wrzesień, jeszcze mamy czas w sumie. Mamy czas, myślę, że... Kurde, skała. No ej! Musimy to obejść. Przebijemy się, ten, tędy się nie przebijemy, kurde. Może tak... Ten też nie przebijemy się. Czyli tego nie, wydob- nie wydobędziemy raczej. Yy, sprzedajmy wszystko na prawo, wszystko na prawo, tak, niech będzie. Październik. No nie będzie źle, myślę. Nie będzie źle, na lewo, na lewo, na lewo, na lewo, dolar, dolar, wszystko jest, wszystko na lewo. Na pewno nie wydobędziemy tego, no bo musiałbym sobie kupić to wiertło, które przez skały wierci. <coughs> I myślę, że po tym miesiącu będziemy mogli sobie to zrobić. Bo to będzie, że tak powiem, dla nas duży plus. Oczywiście telefon musi dzwonić teraz. W najgorszym momencie zawsze.
Czekajcie, zaraz wracam, muszę odebrać ten telefon jednak. Czy mogę zapauzować to jakoś? Mogę zapauzować, zaraz wracam. Tadam, wróciłem. Dobra, kontynuujmy naszą, naszą, naszą zabawę, że tak powiem. Niech oni zbierają wszystko i sprzedają na prawą stronę. O, duże złoże. A tu już na, nawet do niego byśmy nie doszli. Spoko. Y, dostałem achievement. Tłusta kapusta. Zarobiliśmy trzydzieści tysięcy. To jest bardzo dobry wynik moim zdaniem. A jak tam reszta? No zobaczcie, jak żeśmy pocisnęli ich. To był spoko wynik. Y, dobra, musimy ogarnąć sobie te mm, kopanie przez skały koniecznie. Bo bez tego myślę, że to będzie w ogóle... Gdzie to jest? Tutaj. Szerokość, głębokość, odnoga, wiertło przez skały. Ja muszę to mieć, bo to mi da dużo, dużo tego, dużo profitu. Tak mi się wydaje oczywiście, że to mi da dużo możliwości różnych. Coś jeszcze kupujemy? Co to jest licznik? A, licznik koni. Nie, no tego nie potrzebuję. Na razie póki co wydaje mi się, że wystarczamy yy, zbiornik większo, większy, szerokość tej. To też jest spoko opcja. To też sobie weźmiemy. Yy, przez to mam większe rury, będę miał większe rury i przez to będziemy mogli, że tak powiem, więcej yy, przez to będziemy mogli więcej przepuścić, że tak powiem, ropy na raz. <coughs> Ja miałem tą miejscówkę, więc weźmy tą obok zaraz. Przynajmniej spróbujmy. No spoko, weźmiemy tą obok. Za dwa tysiące myślę, że to możemy spoko ogarnąć sobie. I co? Jedziemy w teren. Zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, i teraz tak. Dwóch radiestetów. Znajdź mi ropę, szybko. Dziękuję. Pyk i w dół. I drugi. Dawaj mi złoże. Na razie możemy na prawo sprzedawać, bo tam rośnie cały czas. Na razie na prawo wszystko. Tylko żeby się wyrobiły te konie. Dostawmy jeszcze z dwa może. Dolar dwanaście. Okej, no nie jest źle, nie jest źle. Myślę, że teraz możemy sobie posiłkować się już kretami, radiestetą przy okazji. Masz kolejne złoże? Bardzo mnie to cieszy. Dawaj mi to. <coughs> No przecież mogę kopać przez ten niby. Może muszę ulepszyć to jakoś najpierw. A, pewnie tak muszę zrobić. Że to musi być ulepszone. Tu jest takie wielkie złoże w ogóle. Tutaj to my się musimy dostać podwójnie chyba. Dolar siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć. Ojejku, nie wyciek! Więcej kuniów! Kurde, dostanę karę za wyciek jeszcze. Czy teraz mogę kopać już przez? Ej, no, tutaj są wiertła! Nie kupiłem sobie wiertła.
Dobra, dawaj na prawo wszystko, wszystko na prawo, wszystko. Nie, wycieki będę miał. Ja cię kręcę najgorzej. Zmaściłem, bo sobie nie dałem tego. Nie dałem sobie wszystkich koni na lewą stronę albo na prawą. Mój błąd. Straszny mój błąd. Dobra, dawaj to wiertło i jedziemy przez. No i to ja rozumiem. Dobra, teraz się nauczyłem już, jak się to robi. Już będę inteligentniejszy przez to. No dawaj, co jest? No. Dobra, wszystko na lewo na razie. dziewięćdziesiąt sześć. No nie jest źle ogólnie. Będziemy mieli dużo, na pewno dużą karę za, za wylane. Za rozlaną ropę. To na pewno. Dawaj mi krety dodatkowo jeszcze. Krety muszą tutaj sporo po pokopać. <coughs> Może coś znajdą ciekawego jeszcze. Na razie nic nie widzę, bo ta odnoga za chwilkę się będzie robiła pusta. Ta jest duża naprawdę. Tu jest sporo. Wszystko na prawo na razie jeszcze. Kurde, lewa strona mogłaby... Damy sobie jeszcze jednego radiestetę. Może coś znajdzie przy okazji jeszcze. Na razie wszystko na prawo niech idzie. siedemdziesiąt pięć. Nie, teraz na lewo, wszystko na lewo, na lewo, na lewo. Dawaj tego kreta jeszcze. Kret za stówkę nie jest źle, za stówkę możemy go wziąć. Może akurat trafi jakieś złoże przy okazji. Już mamy wrzesień, o kurde. E, tu możemy dać większą rurę. Będzie wtedy więcej ropy płynęło tędy. Ale też trzeba będzie bardziej uważać. O, mocno lewa spada. Mocno lewa spada, prawa rośnie. Jak się przerównają, to ja będę zmieniał od razu. Dobra, teraz na prawo wszystko. Na prawo, na prawo. osiemnaście tysięcy. No, szału nie ma, co prawda, ale nie jest też źle. Nie jest też źle. Damy sobie jeszcze dodatkowe krety. Niech one szukają. Może pod powierzchnią gdzieś zupełnie będzie coś ciekawego. Szukam, tak patrzę, czy coś gdzieś tutaj się trafi, ale chyba będzie ciężko. Tu jest to złoże duże, znaczy duże. To takie, wiecie, takie trochę większe. Na lewo, na lewo, na lewo, wszystko na lewo. <coughs> Mam nadzieję, że są te trzy złoża. To się wyczerpuje już złoże, tutaj widzę. Pojedziemy dalej, zobaczymy. No, nic mnie to, że tak powiem... Aha. No okej, no. trzy tysiące za wyciek. No nie dziwię się, nie dziwię się karom za wyciek. Myślałem, że będzie trochę lepiej, no ale dobra, daliśmy na dwadzieścia sześć tysięcy. Czy jesteśmy znowu pierwsi? <laughs> Oczywiście, że tak. Dobra, jesteśmy pierwsi, znowu bierzemy coś kolejnego. <coughs> Ten był od kretów. Wykopywały diamenty, dwanaście ogniw, radiesteta może szybciej badać, albo skaner. Skaner też jest spoko. Skaner też jest spoko, ale ja myślę, że weźmiemy sobie więcej tych, więcej, yy, więcej ogniw. Rozmiar, odnoga, szerokość. Nie, nie stać mnie na razie. Dobra, jedziemy, jedziemy z kolejnym, z kolejnym dniem. Jedziemy z kolejnym dniem.
E, a właśnie, na początku ten przecież trzeba mieć aukcję terenu zrobić sobie. Dobra, no to tu wydobywaliśmy. To mieliśmy te dwa miejsca. E, no to weźmy może to pomiędzy. Przebiją nas na pewno. No wiedziałem. czterdzieści sześć. To jedziemy na górę, zobaczymy. Zobaczymy, co wyjdzie. A może będzie spoko. Może będzie spoko. Może się uda. Dobra. I próbujemy. Na początku oczywiście dwóch radiescetów. <coughs> Oczywiście, moi drodzy, pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcji kanału. Nie krępujcie się. Zostawcie subka. Bo to przysporzy mi, znaczy doda mi skrzydeł, że tak powiem. Da mi szansę, żeby rozwijać się i będzie, będzie bardzo pozytywnie wpływało na, na moje samopoczucie. Tadam! Konie. Na maksa koni. Dobra, i sprzedajemy. No na lewo musimy sprzedawać. Kurde, źle podprowadziłem to. Dawaj to. Nie mam hajsu. No nie gadaj, że nie mam hajsu teraz. Dobra, zaraz będziemy mieli hajs. sto dwadzieścia. sto pięćdziesiąt. Dobra, dawaj to. Wątpliwy zysk. O nie, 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 nie sprzedawaj tego tak. Nie sprzedawaj tego w tamto miejsce. No koleś, nie róbmy takich rzeczy. Dawaj więcej koni. Dawaj mi radies C T. Dawaj mi szczura jednego. Niech kopie. <coughs> Oho, tu coś jest. O, u góry, u góry, u góry. Podpiąłem się, dziękuję. Tu też się podepniemy, a co? Damy sobie tak. Na dole mamy jeszcze jedno. To ja bym tam pocisnął. O, w ten sposób. Trochę to kosztowało, co prawda, ale tam też jest złoże, które też chciałbym wyeksploatować bardzo mocno. Yy, <coughs> Bierzmy kolejnych tych. Kolejne nasze skorpiony wojenne. Dobra. W ogóle ta gierka też pod... Eee, ojejku, nie, nie sprzedawać tego! Nie sprzedawać, magazynować. Za tanio, za tanio, panie kolego, za tanio. Czy ja mogę wziąć trzecią odnogę? Nie mogę trzeciej odnogi wziąć sobie, kurde. Bo tu jeszcze jest. siedemdziesiąt siedem, no to, to już mogę puścić tam. To już tam może iść ewidentnie. Yy, no to pobiera z tego, to pobiera z tego. Tutaj, tu jest jakieś złoże duże chyba. Dawaj mi jeszcze jedną tą faktorię handlową. Tu pociśniemy. Chciałbym zrobić to w ten sposób. O, właśnie. Bo tu chciałem rozmno-, roz, roz... Ajajaj, muszę to ulepszyć. <clears throat> siedemdziesiąt dolar po prawej, dolar po prawej. Wszystko tam jedziemy.
Kręć się przez to. Tu jest duże złoże. Tu jest duże złoże. Ja bym chciał to sobie y, poszerzyć od razu. To musi być poszerzone. O, w ten sposób. I konie dodatkowe. Dobra. Bo tu jest duże złoże, to chciałbym wyeksploatować. To też moglibyśmy się w sumie tutaj lekko ulepszyć. <coughs> Tu nic więcej nie ma? No nie, tak nie może być. Dawaj mi tu szukaj. Dawaj mnie kreta. Coś tu musi być jeszcze. O, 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 coś tam jest, coś tam jest, coś tam jest. Dawaj, jedziemy. Na dole coś jest. Tak, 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 wydobywaj, wydobywaj wszystko, wydobywaj wszystko. Yy. Na lewo, na lewo, na lewo. Dawaj więcej kucyków. Bo już mamy sierpień. Ok, wybieramy, wybieramy to złoże wszędzie. Więc myślę, że nie będzie tak źle. Na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, wszystko. Na prawo, na prawo, na prawo, na branza. No co? Co przecież wybieram? Maksymalna ilość koni. Nie mam więcej koniów już. <coughs> Słabo. Ale może wyrobią się. Chyba dadzą radę. dziewięćdziesiąt centów, osiemdziesiąt centów. Kurde, prawa sprawa bardzo mocno. Dawaj wszystko do kontenera. Bo tak nie może być. Tak nie możemy żyć. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt. No nie gadaj, że mi tutaj będzie wszystko spadało. No musimy na lewo cisnąć. Więc mniej hajsu zarobimy, ale no musimy sprzedawać, no bo innego wyjścia nie ma. Mamy już gru-, grudzień mamy, o kurde. Nie wyrobimy się z tym. Chyba muszę kupić sobie większe te... Yy, większe wozy, bo da się chyba je rozbudować jeszcze, żeby były pojemniejsze. Żeby konie mogły więcej ciągnąć. O, ja cię kręcę. Ale spoko, nie było źle. Yy, trzydzieści dwa tysiące zarobiliśmy. Czy to był też największy zysk? <laughs> Haha, łajzy. No oczywiście, że największy zysk. <coughs> Dobra. Teraz tak. E, licznik rozmiar. E, większe wozy mogą pociągnąć. Ja bym chciał to, to sobie wziąć, bo to może być spoko opcją. I teraz tutaj. E, szerokość na większą odnoga. Odnoga by się przydała, nie powiem, że nie. Więcej mogą znieść na wysokie ciśnienie, czyli wolniej będzie ten opa-, będzie wznosił się ten.
Ten licznik, ale nie wiem, czy, czy chcę. Diamenty, prędkość. Dodatkowa prędkość. Ja bym wziął dodatkową prędkość sobie może jeszcze dodatkowo. O, w ten sposób. Moi drodzy, ale kolejne kopanie będzie już w kolejnym odcinku. Nie chciałbym takich zbyt długich odcinków z właśnie z Turmoila robić, bo później nie chcecie tego oglądać. Dlatego ja wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. I widzimy się w kolejnym Turmoil na kanale Skie oczywiście. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się na razie i cześć!